Marta chciałaby wam coś przekazać.
Tym się jebałam.
Jestem z siebie dumna.
Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam.
Fame dojebany co?
Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam.
Jestem z siebie dumna.
Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam.
Fame dojebany co?
Tym się jebałam i temu ciągnęłam.
Jestem z siebie dumna.
Tym się jebałam.
Fame dojebany co?
Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam.
Jestem z siebie dumna.
Ale serio, zajebiście mnie wyruchali. Tym się jebałam.
Jestem z siebie dumna.
Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam.
Fame dojebany co?
Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam.
Jestem z siebie dumna.
Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam.
Fame dojebany co?
Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam. Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam.
Fame dojebany co?
Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam.
Jestem z siebie dumna.
Tym się jebałam i temu ciągnęłam. Tym się jebałam.
Fame dojebany co?
Tym się jebałam i temu ciągnęłam.